Siemanko, ja jestem NooBek 271 i witam was w pierwszym odcinku z serii Minecraft Hardcore. A więc tak, zaczynając. Jak widzicie, mam już tutaj itemy jakieś. Z tego względu, że nagrałem już pierwszy odcinek, ale odcinek postanowił się popsuć. I cały ekran był skraszowany, zupełnie nic nie było widać. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej. Też mam nadzieję, że wszystkie ustawienia są dobre, bo nagram pierwszy raz Minecrafta na nowym sprzęcie i nie mam podglądu tego, nie mam podglądu nagrywania. I tak. Jest to mój pierwszy raz na hardkorze. Totalnie nic nie potrafię i jesteśmy w wiosce, do której przyszedłem. I tutaj w okolicy będziemy się gdzieś budować. Przynajmniej taki mam plan. Tutaj widzę, że jest cave. Taki, no, większy. No i oczywiście już musiałem spaść. Damn, jest creeper. Jeszcze z niczym nie walczyłem tutaj. Także creeper na pierwszy ogień to nie wiem, czy jest dobra sprawa, ale udało się na spokojnie. Czy jest tutaj gdzieś żelazo? Są zombiaki na pewno. I szkielety. No i dałem się pacnąć. Jeśli ktoś nie wie, co to jest hardcore, to jest po prostu survival w Minecrafcie, tylko że moby mają więcej HP i zadają więcej. Także jest po prostu ciężej. No i świetnie. Jak ja sobie z takim szkieletem nie dam rady, to będzie... Dobra, one się zaczęły strzelać, także jest luzik. Zobaczymy, który wygra. Kibicuję temu po prawej, bo ten mnie zaatakował. Mam wrażenie, że tamten też... Noż! Dobra, ja stąd uciekam, bo ja tu zginę jeszcze, nie? A nie może być tak, że w pierwszym odcinku zginiemy. W sensie wy nie zginiecie, ja zginę. Bo słaby jestem w tą grę. Ale... W Minecrafcie przecież można budować. Dobra. Więc tak. Wejdę sobie na tą górkę, bo też chciałem ją zobaczyć. W poprzednim odcinku. Który powinien być pierwszy, ale się nie nagrał. W sensie nagrał się, ale... Słabo to wyszło. No. Dzisiaj rano wrzuciłem też shortsa. Także kto nie widział, to może zobaczyć. Wbić, zostawić łapkę w górę i subskrypcję. Tak samo jak pod tym odcinkiem. Mam nadzieję, że łapeczka w górę już jest. No. I co? Co by tutaj zrobić ciekawego w sumie? No ja bym powiedział, że póki co to w sumie nie wiem.
Dlatego pościnam sobie chwilę drzewa i powiem wam, że w najbliższym czasie też pojawi się kolejna seria jedna. Będzie też Counter-Strike 2, tak samo jak jest na kanale. Co prawda on nie robi aż takich wyświetleń, ale sprawia mi to przyjemność granie w to i nagrywanie, także będę to wrzucał. Aha, mam pełny ekwipunek, no dobra. I tak. Podniosę to? No, podniosę. Sprawia mi to przyjemność, także to też będzie. I oprócz tego hardcora pojawi się najprawdopodobniej jeszcze serwer z moimi znajomymi, po prostu na którym sobie będziemy grali. Oraz pojawi się seria z gierki, której nigdy na kanale u mnie nie było. Także mam nadzieję, że ją dobrze odbierzecie. Myślę, że odcinek z tej gry pojawi się w piątek. Dzisiaj jest wtorek. Tak, wtorek. O, tam jest statek. Dobra. To idziemy do statku. No, oczywiście musiałem dostać obrażenia standardowo. No, także odcinek z tamtej gierki się pojawi chyba w piątek, nie wiem. Shorts też będę wrzucał na bieżąco w miarę, postaram się. I co? O, jest świerk, jak ja to uwielbiam. Tam coś jest też. Tam są chyba topielce. Nie wiem, dobra. Idziemy najpierw sobie ściąć świerk. Nie wiem, po co tu wiatr zrobiłem. Co prawda, jak to mi nie wyszło, bo się rozlało. Dobra, jeśli oczywiście wy coś zobaczycie, czego ja nie zobaczę, to piszcie, a tam jest kolejna wioska. To najpierw sobie pójdziemy jednak tutaj do statku. Aha, jest, dobra. Już myślałem, że nie ma. No i okej, to jest ten statek. Aha, ja nie mam miejsca w ekwipunku. No to robimy to tak. I teraz co mi się nie przyda? Brązowa wełna, kwiatek, kolejny kwiatek, kolejna wełna, kolejna wełna. To mi się nie przyda, to... Patyki na razie zostawię. Dobra, lecimy. I teraz tak, mamy 13 żelaza. No, szybciej. Zdechnę, nie? Udało się. Przed czasem. Tam jest wioska, więc sobie też zaraz do niej pójdziemy. I teraz tak. Mam nadzieję, że na dole będą drzwi. Są. No i super. I teraz mamy tak. Mapa. A to na razie zostałem, bo i tak nie mam miejsca w ekwipunku. Gdzie to jest ta skrzynia?
Dobra, nie chcę mi się jej szukać. Tu już tak chyba nic nie będzie, także... Dobra, zobaczymy sobie tutaj tą mapę. I ona jest tutaj na brzegu? Ona jest tutaj na brzegu, nie? Czy mi się wydaje? Tutaj gdzieś na brzegu jest. Oczywiście, że tu. Tylko że bardziej w tamtą stronę. No dobra, to sobie tą mapę skarbów też znajdziemy. W sensie skarb to skarb, więc... No. I jest taki fajny sposób, tylko ja nie pamiętam, czy ja go dobrze pamiętam i nie wiem, czy na tej wersji działa tak samo. Że stajemy sobie centralnie w X-ie. Odpalamy sobie tutaj. I teraz tak. Gdzie to było? Jest dzień trzeci w ogóle. No. Kurde. Zgubiłem to, na co powinienem patrzeć. No dobra, no to... Ja mam wrażenie, że to będzie tu. I kopiemy pod siebie jak prawdziwy Minecrafter. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma i tu nie ma. Mam pochodnie przecież, no to co ja robię? O, tam była, czy nie? Nie. No. A co, no. Mam nadzieję, że gdzieś szybko tutaj znajdę, a nie, że będę siedział tutaj cały czas. Tam jest woda już. Ona pod wodą też przecież może być, nie? Zapomniałem o tym. Dobra, jeszcze raz sprawdźmy, gdzie to jest konkretnie. To może być chyba trochę w tą stronę. Nie wiem. Dobra, i tak zbieramy piasek, który się przyda na pewno. Ale... Czemu tutaj nic nie ma? Halo? Ja jestem głupi, czy co? No ej, no nie wiem.
Ile ja już mam tego piasku? No ponad tak. I już mnie na pochodnie nawet nie stać, żeby złapać. Dobra, wyrzucimy sandstone. I pochodnie trzeba wziąć tutaj do ręki. No jak kilof niech idzie. No ale halo. Gdzie jest mój skarb? Chyba zasłużyłem sobie, co? Nie wiem, dobra, sprawdzimy tutaj pod wodą. Tylko pod wodą to ja się utopię. No ja nie wiem, gdzie to jest. No ludzie. Ja nie pamiętam jednak tego sposobu. Bo nie mogę znaleźć tego, co powinienem. A jak tutaj nie będzie... No tu nie ma. Proszę, bądź gdzieś tutaj. Tu też nie ma. No ja nie wierzę. Tutaj. Proszę. Nie, a tu gdzieś. Dobra, wiecie co? Zrobimy to jeszcze raz. Spróbuję znaleźć to, co powinienem, tylko nie widzę właśnie, gdzie to jest. Aha. Dobra, znalazłem. To jest tu. Nie tu. Nie tu. Nie tu. Dobra, zrobimy to sobie od tej strony. No. Do roboty, Nubek. Dalej. Nie. Co ja robię? I teraz tak. Tu. I tu. I tu będzie. Aż tak nisko. Ludzie, no błagam was. Co jest? Zgubiłem to. Aha, to tu? Halo? Gdzie ja teraz jestem? Jestem tu. I teraz tu i tutaj. Czy ja tutaj kopałem, czy gdzie? No nie.
Hell yeah! Mamy diaksy. TNT. Serce oceanu. Oddychanie pod wodą. Ryby mi się nie chce brać. TNT też nie. No co? Zasypiemy skrzynkę. Da, jestem głupi, bo nie da się zakopać skrzynki. A więc tak. No co? Jeśli podobał wam się odcinek z szukania skarbu i z hardcora pierwszy raz, to możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.